I think if you can draw that, draw that line in the sand, if you can solve this communication, which is a two-way flow of information, and if you can channel that positive energy, I am absolutely sure that uh, uh, Wrocław two thousand sixteen will be the success.
You'll be the first city.
Czytelnicy aplikacji, którą tutaj mam, wiedzą doskonale, jeżeli ją dobrze przestudiowali, że znaczna część tych przemian, o których mówił przed chwilą Robert Palmer, została na różne sposoby odzwierciedlona w tej aplikacji i to bez konsultacji z Robertem Palmerem.
Europa na pewno skupi na nas swoją uwagę. I skupi uwagę na tym fakcie, w jaki sposób ów sens naszej tożsamości, tej kulturowej, aktualnej Anno Domini dwa tysiące szesnaście nadamy, ale tak naprawdę my przecież tego nie zrobimy bez zaprzęgnięcia wszystkiego tego, co trwa od roku przemiany osiemdziesiątego dziewiątego, od roku powodzi, od roku kongresu, od roku euro, od roku szesnastego i, i dalej. I teraz do konkretów, tak?
No dobrze.
Warto w tego typu konkursach startować, ponieważ one trochę porządkują sposób myślenia i trochę zarządzanie przez deadline jest w Polsce dosyć skuteczną metodą zarządzania. Tak?
Wreszcie właśnie traktując E S K jako ten deadline, do, do którego trzeba się dostosować z rzeczami, których wcześniej nie można było zrobić z różnych powodów, a które były bardzo ważne dla codziennego funkcjonowania ludzi.
Też na szczęście projekty gdzieś ta, te rozmowy jakoś, jakoś przez ostatnie pół roku trochę ruszyły. Także mam nadzieję, że to się wszystko skończy i chcia-, chciałam tylko poprosić o to, żeby się...
Żeby pana Freta nie zamordować dziś wieczorem.
Tak, tak, bo to, bo nie jest to winien. Dziękuję.
Ale to dopiero się rozkręca.